Ogromne podwyżki cen ogrzewania. Mieszkańcy niektórych bloków złapią się za głowę, bo skali takich podwyżek prawdopodobnie jeszcze nie było. Jednak czy każdy zapłaci więcej? Sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Według portalu Wirtualna Polska rekordzistą w skali podwyżek jest jedna ze spółdzielni mieszkaniowych w Rudzie Śląskiej, gdzie podwyżka cen ogrzewania może wynosić prawie 90%. W internecie coraz więcej pojawia się listów grozy, które pokazują wzrost cen ciepła od około 20 do nawet 60%. Powodem jest zakończenie rządowego mechanizmu dopłat do cen ciepła z 2022 roku, który był skierowany do odbiorców wrażliwych, w szczególności spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych. Od 30 czerwca 2025 roku przestały obowiązywać dotychczasowe dopłaty, które chroniły spółdzielnie przed gwałtownymi podwyżkami cen ogrzewania. Mechanizm dopłat zakładał, że maksymalny wzrost cen ciepła nie może przekraczać 40% względem 30 września 2022 roku. Był to kluczowy limit tzw. tarczy ciepłowniczej dla odbiorców ciepła systemowego. W przypadku przekroczenia tego limitu państwo wypłacało firmom energetycznym rekompensaty, a spółdzielnie nie płaciły więcej niż przewiduje ustawowa bariera 40%. Oznacza to, że państwo subsydiowało każdy wzrost kosztów powyżej 40% w stosunku do 2022 roku. Jak zakończenie dotacji na ogrzewanie w praktyce przekłada się na portfele Polaków? Jednorazowe uwolnienie cen ciepła może spowodować średni wzrost opłat za centralne ogrzewanie dla każdego gospodarstwa domowego o około 600 zł miesięcznie. Tylko no nie do końca wszędzie będzie drożej. W mediach jest dużo takich nagłówków grozy, o ile to nam nie wzrosną te rachunki za ogrzewanie. Jednakże w praktyce problem dotyczy głównie tych ciepłowni, tych miejsc, które opierają się w swojej energetyce, w swoim wytwarzaniu ciepła na paliwach kopalnych. Mieszkańcy i zarządcy nieruchomości wysłali już tysiące apeli do Ministerstwa Klimatu i Środowiska, jednak czy to pomoże? Nic na to nie wskazuje. Wydaje się, że nie ma środków w budżecie na tarczę, która miałaby obowiązywać na dotychczasowych warunkach. Ministerstwo Energii zauważa istnienie problemu, proponując wprowadzenie mechanizmu osłonowego w postaci bonu ciepłowniczego skierowanego w znacznej mierze do najuboższych gospodarstw domowych. Nie będzie jednak łatwo się na niego załapać. W przypadku jednoosobowych gospodarstw domowych dochód nie może przekroczyć 3272 zł i 69 groszy miesięcznie, co oznacza, że osoba prowadząca samodzielne gospodarstwo domowe, zarabiająca minimalną krajową, na ten bon niestety się nie załapie. W przypadku gospodarstw domowych wieloosobowych dochód musi być równy lub niższy niż 2454 zł i 52 grosze na jedną osobę w gospodarstwie domowym. W tym przypadku osoby zarabiające przeciętne wynagrodzenie mogą pomarzyć o bonie, chyba że tworzą rodzinę wielodzietną. To nie koniec warunków. Kolejnym jest przekroczenie ceny 170 zł za 1 gigajoula energii cieplnej. W zależności od elektrociepłowni w zeszłym roku koszt 1 gigajoula ciepła zazwyczaj oscylował tak mniej więcej w wartościach od 100 zł do około 130 zł za 1 gigajoule. Niestety istnieją uzasadnione obawy, że podwyżki będą tak duże, że większość cen faktycznie osiągnie ten limit 170 zł za gigajoule energii. W bonie ciepłowniczym ustawodawca przewidział ceny w przedziale pomiędzy 170 a 230 zł za 1 gigajoula. Czy wszędzie będzie tak źle? Niekoniecznie, chociażby w Ciechanowie nie zapowiedziano znaczących podwyżek cen ciepła sieciowego. Pokazuje to, że są miejscowości, które są przygotowane na podwyżki cen ciepła. Dlaczego w takim Ciechanowie rachunki raczej nie wzrosną, a w takiej Rudzie Śląskiej już wzrosną i to do takich naprawdę astronomicznych wartości? Głównym źródłem ciepła w Ciechanowie jest elektrociepłownia biomasowa o mocy cieplnej 9,5 MW, w której ciepło pochodzi ze spalania biomasy w kotle parowym zasilającym jednocześnie turbinę parową. Biomasa w tym przypadku to zrębki drzewne i resztki roślinne. Zakład całkowicie zrezygnował z węgla, znacząco obniżając emisje i zyskując status efektywnej sieci ciepłowniczej oraz samowystarczalnego podmiotu energetycznego. Wobec tego miejscowości, w których występuje to ekologiczne źródło ciepła, raczej nie będą miały problemu. Głównie pojawia się on tam, gdzie oparta jest ta energetyka na paliwach kopalnych. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Podwyżki cen ciepła w Polsce w 2025 roku mają złożone przyczyny, jednakże kluczowe są obowiązki wynikające z polityki klimatycznej Unii Europejskiej i systemu ETS. ETS nakłada na zakłady energetyczne i ciepłownicze obowiązek kupowania uprawnień do emisji dwutlenku węgla.
co zwiększa koszty produkcji ciepła w ciepłowniach opalanych paliwami kopalnymi, zwłaszcza węglem. Koszty uprawnień do emisji są przenoszone na odbiorców jako wyższe taryfy za ciepło, co realnie podnosi ceny dla mieszkańców. W Twoim mieście jest stara ciepłownia węglowa, no to niestety masz problem. W 2023 roku polskie przedsiębiorstwa ciepłownicze wydały na opłaty ETS ponad 41,5 miliarda złotych. Szacuje się, że obecnie koszty prawa do emisji dwutlenku węgla stanowią około od 30 do nawet 40% ceny hurtowej energii elektrycznej i ciepła, co oznacza, że znaczna część ceny ciepła wynika z unijnego systemu ETS. Cena uprawnień do emisji dwutlenku węgla gwałtownie rośnie i może w najbliższych latach wzrosnąć aż trzykrotnie. Rządowe dopłaty nie rozwiązują problemu w długim terminie. Nie da się odczarować tej polskiej energetyki tak w moment, jak za dotknięciem takiej czarodziejskiej różdżki. Tak jak mówię, problem jest systemowy. Trudno też tutaj oczekiwać, że nagle Polska zrezygnuje z udziału w systemie ETS, no bo umówmy się, na ten moment jest to po prostu nierealne. Niestety, między innymi przez to istnieją takie uzasadnione obawy, że w Polsce to ubóstwo energetyczne będzie się pogłębiać i skala tego zjawiska będzie coraz większa. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć! Partnerem dzisiejszego odcinka było ISOE.pl, dostawca innowacyjnego systemu do oszczędzania ciepła dla wspólnot i spółdzielni mieszkaniowych. Obniż swoje rachunki nawet o 12% w skali roku.